Nie chcą Veilguarda nawet za darmo. Bez zainteresowania na P S Plus. Zobaczmy, film sprzed tygodnia już, ale muszę nadrobić. Może taki montaż.
Hmm.
<laughs>
Cześć, z tej strony Arkadikuss. Jak się macie, moi drodzy? Ach, jakże wspaniale jest mieć rację, wyłamać się z tego nurtu
Boże, ja też to uwielbiam. Ach, kurwa, kocham to. Naprawdę. Mój ulubiony, wiecie, ja na przykład na, na, na naszym Discordzie moich, moim i moich znajomych mam nick y, Protoplasta, y, bo ja zawsze jestem pierwszy i zawsze mam rację. A przynajmniej tak lubię sobie wmawiać. Nie, ja kurwa uwielbiam to, jak ludzie mi piszą jakieś głupoty i ja czekam, co nie? Ja zapisuję sobie te komentarze, zapisuję sobie te artykuły i kurwa czekam po prostu. Czekam na weryfikację. To jest najwspanialsze uczucie w historii. Moment, w którym na przykład pod materiałem na temat Mass Effecta ziomek mi pisał, że yy, on mi napisał tak: ty fujaro, ty śmieciu, yy, przecież ten yy, Akolita, bo ja się tam do Akolity odnosiłem, przecież Akolita jeszcze nie wyszedł, to dalej może być dobry serial. Yy. Ja to kurwa uwielbiam, powiem wam tak. To jest największa satysfakcja. Ja wiem, to jest jakby taka, to jest taka, powiedzmy, powiedziałbym może trochę sadystyczna przyjemność. Kurwa, kocham to. Ty na czanie kiedyś byłeś i wykopku, nie? Nie, ja nigdy nie używałem wykopa. W- wykopa, wykopu, kurwa, nie używałem, nie byłem nigdy na wykopie. Ale y, czasami scrolluję niektóre boardy z gier na forczanie z jednego prostego powodu. Nie widziałem ludzi bardziej pojebanych niż tam. To, co oni robią w niektórych grach, obrzydza mnie i fascynuje równocześnie. Jeżeli chcecie kiedyś zobaczyć dobry content i gracie w Rimworlda, wejdźcie na R W G na forczanie. Zapewniam was, nie zawiedziecie się.
pozytywnego, wiecznie liżącego jaja wydawcom i deweloperom mainstreamu. Mówcie sobie co chcecie, ale będę się chełpił tym, że jestem tym, który od początku widział, czym The Veilguard jest i mimo kompletnie shilujących mediów i dziennikarzy, a także wielu influencerów, nie zjechałem po zjeżdżalni prosto do rynsztoku, mówiąc, że jakże to Veilguard jest wspaniałe, podczas gdy jest to zwykły średniak niskich lotów.
Windą do piekła.
Jakże cieszy mnie brak zaangażowania was, graczy, w ten tytuł, brak zainteresowania tą grą, bo przecież ta gra nie była tworzona dla graczy. Nie była tworzona dla nas, a dla tej mitycznej, nieistniejącej modern audience. I odbiło się to czkawką zarówno wydawcy, czyli E A, jak i oddziałowi BioWare, no który właśnie już od bodaj dwóch miesięcy szuka sobie <laughs> nowej pracy. Ojej, jak mi przykro. The Veilguard wylądowało w PlayStation Plus, moi drodzy, i zapowiadane to było już kawał czasu temu.
Mi też w chuj.
To nie jest taka informacja super z
A to zwykle w takim razie musicie przeklejać? Pamiętam, że dość sporo zawsze wzbudzałeś zainteresowania. Co ty gadasz? Serio? Wykop kropka p l. Wchodzę. Wyszukuję. Snakeiter. Co ty gadasz? Jest nawet jeden post. Pokaż całość. Bo poczekaj. Jest, jest cały jeden post, jak wyszukałem swój nick na wykopie. Dopiero jutro premiera Dragon Age. Obserwując zamieszczenie wokół tego, myślałem, że jest już po premierze. Kilka złotych myśli Smurfa. W przypadku, gdy nowy Dragon Age okaże się słaby, pozycja i reputacja dużych portali o grach takich jak I G N zostanie podważona, znaczenie YouTube'a, Steama i Twitcha jako ludowych platform wzrośnie. Batem, który stosują ludowcy na twórców gier oraz branżowe portale o ugruntowanej pozycji, jest anty-woke oraz ukazywanie coraz słabszej jakości gier. Zamieszanie wokół Dragon Age zostało wywołane przez marketingowców z E A, którzy nie dostarczyli niektórym niezależnym recenzentom z YouTube'a i Twitcha kluczy przedpremierowym. Z boku widać, jak olbrzymi backlash z teoriami spiskowymi zaczyna pełznąć w stronę twórców gry oraz portali starego typu, takich jak I G N czy gry online. Ciekawe jest również zjawisko podważania pozycji starych youtuberów przez nowych. Przykładem jest snakeiter, który dzięki krytyce starych wyjadaczy zyskuje na zasięgach. To naturalny proces. Ciekawe. Nawet jeśli E A kupiła recenzję, ocenianie gier przez youtuberów i twórców na innych platformach bez ogrania to złe zjawisko. Całe zatrzęsienie tego typu kontentu na YouTubie przypadkiem, przykładem jest materiał trzysta Kultura. I to jest jedyne, co jest napisane ode mnie. Że wiadomo, jakim hashtagiem byłeś, ale nie był to ten z niku. To ciekawe. Możesz w sumie zerknąć, bo jestem... Ja lubię czytać takie rzeczy, ale to jest bardzo ciekawe ko- w kontekście... Mój content jest krytyką starych wyjadaczy. Nie uważam, żebym krytykował starych wyjadaczy z reguły, bo na przykład ostatnio nagrałem materiał o krytyce kolekcjonera, który jest raczej przeciwieństwem starego wyjadacza, to znaczy to jest człowiek, który na YouTubie jest od roku, ponad dwóch może lat, coś takiego. No wcale nie jest jakoś turbo dłużej ode mnie, to, to próbuję jakby przekazać. Nic no, ciekawe. Ktoś komentował to w ogóle jeszcze. Eee, nic no, wyjebane na razie. Zobaczmy dalej.
wczoraj. I wy mówiliście mi o tym, chcieliście, żebym to poruszył, ale ja nie spieszyłem się z komentowaniem tego. Nie wsiadałem momentalnie do bandwagonu komentującego tę sprawę. Czekałem, bo wiedziałem, że dokładnie tu to, co teraz robię, będzie najsłodsze. Och, no nie zapomnę wielkich zapowiedzi sukcesu Veilguarda. Top trzy przedsprzedaży na Steamie.
Wiem, że się poleci, co mnie ominęło.
Pamiętacie?
Przegląd wykopu.
Ta gra rozwali rynek, taka będzie dobra, bo No, sztucznie napompowana progresywność i inkluzywność to jest to, czego ogół graczy chce, prawda? To jest to, na co czekają. To jest to, co liczy się najbardziej, bardziej niż koherentna historia, satysfakcjonująca walka, spójność fabularna z poprzedniczkami. No w końcu, jeśli ktoś kochał to uniwersum, to to, o czym marzy, to kompletne wykastrowanie tego uniwersum, oplucie go, stwierdzenie, że teraz dzisiejsi twórcy wiedzą lepiej. Przerobią to uniwersum na lepsze, ciekawsze, współczesne. No i się zesrało. Bo do tej pory nie wiadomo, czy w ogóle Veilguard sprzedał się, i mówię konkretnie sprzedał się, w ilości
No nie no. Znaczy dobra, nam dokończyć, co nie?
chociażby miliona sztuk. Bo przypominam, że nawet w raporcie podsumowującym rok E A wspomniane było, że Veilguard tylko zaangażował półtora miliona graczy, czyli mówimy tutaj nawet o tych, co to raptem tylko wczesnodostępny kreator postaci odpalili.
Okej, dobra, czyli o to mu chodzi. No, ja bym powiedział wam szczerze, że wydaje mi się, że to nie jest jakby kurwa duże, duże, yy, duża tajemnica, czy Veilguard się sprzedał, czy się nie sprzedał, bo wydaje mi się, że gdyby Veilguard się sprzedał, to nie musieliby zwalniać deweloperów i zamykać studia, a bardziej grozić zamknięciem studia. Wydaje mi się, że, że gdyby, yy, gdyby to wyglądało w ten sposób, to kurwa mówilibyśmy trochę o czymś zgoła innego, bo nie musieliby robić dobrej miny do złej gry, bo nie byłoby złej gry. <laughs> Sprzedał się, dlatego wylądował teraz w P S Plusie, no. Wiesz co, Jared, jeżeli chcesz mieć więcej damage'a, to musisz sobie szukać Pale Ora. Nie wiem, na ile dostępu będziesz miał do tego zasobu. Musiałbyś sobie na wiki poczytać, albo spróbować innego buildu.
Dostępny za darmo, przypominam, a nie kupili grę. Zaangażował to co innego niż sprzedał się.
Kilka osób podjęło złe decyzje i tyle osób traci pracę. No, z jednej strony tak, z drugiej strony wydaje mi się, że to jest taka w pewien sposób logiczna konsekwencja tej sytuacji, to znaczy, no, no tak, co nie? Oni wydali grę, wszyscy, która... E, oni wszyscy wydali grę, która się nie sprzedała, no to teraz w jaki sposób oni mają zminimalizować straty, które podejmują w ramach tej firmy? I pytanie, czy winą jest, czy winą za to, jak jest napisana fabuła jest, znaczy czy wina za to, jak jest napisana fabuła należy do writerów, czy do ludzi, którzy tymi writerami sterują? Bo wydaje mi się, z tego co wiem, że pisarze w firmach gamingowych mają jakiś wpływ na to, jak wygląda przedstawienie narracji, jak wyglądają dialogi. I czy na przykład pytanie, czy Corinne Boucher, czyli dyrektorka projektu, czy tam reżyserka projektu, czy to ona zadecydowała sama o tym, yy, przykładowo ma istnieć dialog, w którym jedna z postaci stwierdza nagle w środku jakiejś poważnej rozmowy, że jest niebinarna, albo że ma istnieć dialog, w którym jakaś postać zaczyna robić pompki, czy bardziej to była decyzja samych pisarzy? Pytanie, czyja to była decyzja? Ogólnie nie wydaje mi się, żeby to było w pełni uczciwe, aby, aby zwalniać faktycznie wszystkich tych deweloperów. No tylko pytanie, co innego się ma stać w tej sytuacji? Czy E A powinno teraz altruistycznie zapewniać tym ludziom pracę, mimo tego, że oni nie zarabiają dla nich pieniędzy? No to już jest bardziej pytanie, które uderza w wasz światopogląd, aniżeli w takie, taką zwykłą gadkę o grach, więc na to musicie sobie odpowiedzieć we własnym zakresie.
To, że Veilguard wylądował w PlayStation Plus, to zgadzam się, tak, jak najbardziej świadczy o zainteresowaniu grą. Ale to jedno. To, że od początku było w Game Passie, no co było też jednym z gwoździ do trumny, to drugie, ale numery. Ja czekałem na te numery, moi drodzy, na ten ranking.
To jest wina zawarcia umowy z firmą, która chce wprowadzić te wątki. Nie no, tak, w sumie to się zgadzam, no. Znaczy, wydaje mi się, że w momencie, w którym pracujesz w jakiejś firmie, która wykonuje pewną pracę kreatywną, to musisz być gotowy konsekwencji za to, że projekt w pewnym momencie nie wyjdzie, nawet jeżeli, wiecie, to jest team effort, prawda? To jest team effort, ale jeżeli projekt nie wyjdzie, to musisz być gotowy konsekwencji tego, że na przykład stracisz pracę, no bo tak to działa, co nie? I identycznie, zobacz sobie na przykład to. Wyobraź sobie, że ponownie odnieśmy to na przykład do pracy w Żabce, co nie? Jesteś kasjerem w Żabce, dajesz z siebie jak najwięcej, ale powiedzmy, że sklep sobie radzi źle finansowo. Nie z twojej winy, z winy innych pracowników. Starasz się będzie robić jak najwięcej, no ale niestety sklep trzeba zamknąć, musisz zostać zwolniony. Jak inaczej można rozwiązać tą sytuację, żeby nikt na tym nie stracił? No niestety tak działa życie, co nie? Jeżeli jesteś pracownikiem w firmie, która no niestety już nie potrzebuje twoich usług, albo nie stać ją na twoje usługi, to stracisz pracę. No sorry, tak to niestety działa. Szczególnie w momencie, w którym wykonujesz pracę tworząc pewien produkt, no nie? Jeżeli jesteś pisarzem i piszesz książki, które się nie sprzedają, no to nie utrzymasz długo pracy jako pisarza. Jak jesteś zwykłym robolem, to nie masz nic do gadania? W pewnym stopniu tak, no. Ale no, no dobra, no to, bo to jest też ciekawa rzecz. Postawcie się na przykład na, na miejscu E A, co nie? Zakładając, że ta, fi-, da, że ta gra w ogóle się nie zwróciła. Postawcie się na miejscu E A, albo na przykład H-, H R-owców i wyobraźcie sobie, że macie pewne zobowiązania finansowe wobec inwestorów i tak dalej, i tak dalej i wyłożyliście pieniądze na produkt, który się nie zwrócił i teraz macie firmę deweloperską, która dalej pochłania wam pieniądze, mimo tego, że nie są oni w stanie do-, wydać dobrego produktu, co przed chwilą udowodnili i marnują wasze pieniądze. Co robicie w tej sytuacji? Bo to jest dla mnie, ja zawsze w takich sytuacjach lubię się postawić po obu stronach, to znaczy bardzo łatwo jest w-, y, jest postawić się po stronie pracownika, który ojej, biedny pracownik wyrzucony z firmy za niewinność, bo, y, projekt się nie udał i bla bla bla, coś tam jeszcze, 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 jeszcze. Bardzo łatwo jest się postawić w takiej sytuacji, ale spróbujcie podejmować decyzje, jakbyście byli faktycznie osobami decyzyjnymi w takiej firmie i zastanówcie się nad tym, co faktycznie można zrobić w takiej sytuacji. Co ty gadasz, Dragon Age nowy jest dziewięć na dziesięć, to ci paskudni grifterzy <laughs> przed nich się nie sprzedała. Ci grifterzy mają domy z basenem w Rumunii, a ci biedni pracownicy co mają? Kurwa, owocowe czwartki może, nie wiem. Jak jesteś zwykłym robolem, masz pasję do tego, to kończysz jak Daniel Wawra i tworzysz swoją firmę. Wydaje mi się, że jeżeli jesteś yy, zwykłym robolem i faktycznie masz pasję do tego, żeby robić dobre gry i masz umiejętności, żeby robić dobre gry, to w momencie, w którym jesteś wyrzucony z BioWare'u, to w przeciągu tygodnia znajdujesz nową firmę do pracy. Z perspektywy doświadczenia w pracy w korpo, co prawda w innej branży, wszystkie ważne decyzje podejmuje góra, ty robisz to, co masz polecone, ma się dwie opcje, albo robić głupoty zlecone przez przełożonego, albo poszukać czegoś nowego.
Ja odszedłem, ale niektórzy nie mają takiej opcji. No, rozumiem to. Znaczy, powiem wam na przykład, żeby też dać taką wam, wam analogię, co nie? Yy, obecnie mój brat pracuje w Mondelezie. To jest firma, która jest właścicielem Oreo, jest właścicielem Milki, jest właścicielem Hallsów i tam bardzo, bardzo wielu marek yy, słodyczowych. I mój brat yy, pracuje tam jako analityk baz danych, prawda? Zajmuje się S Q L-em i tak dalej. I ostatnio doszło do sytuacji, w której podwyższone zostały w Polsce ceny kakao. Albo nie wiem, czy tylko w Polsce, czy ogólnie na całym świecie, ale bardzo mocno, yy, bardzo mocno podskoczyły ceny kakao, przez co faktycznie wzrosły im przychody, ale wzrosły im także koszty, przez co dochód się zmniejszył. I teraz mój brat yy, jest trochę w takiej sytuacji, że on tak naprawdę może zostać zwolniony z każdego dnia z perspe- yy, przez redukcję kosztów. I teraz yy, czy, czy ta, co, jak ta firma się powinna w takim razie zachować, jeżeli ona, zatrudniając tych wszystkich pracowników, których zatrudnia obecnie, jest nierentowna, ale no co, co, co innego można zrobić w takiej sytuacji, co nie? Jeżeli prowadzisz firmę, to na czym możesz uciąć koszty, nie licząc kosztów wynikających z tego, ile ludzi zatrudniasz? No oczywiście, wiesz, możesz uciąć koszty swojej własnej pensji jako C E O, bardzo szlachetne. Uważam, że to powinno dziać się przede wszystkim na pierwszym miejscu. No ale zakładając, że już to się stało, to co dalej możesz zrobić? No, ale to tyle wypowiadania się na tematy, o których nie mam pojęcia. Wracajmy do gierek.
Na którym to będzie pokazane, jak bardzo gracze
A wiecie, co jest najlepsze? <laughs> Ja wam muszę to pokazać. Ja w tym momencie powiedziałem takie słowo, że wracamy do gierek, prawda? Yy, wracamy do gierek. Oczywiście w kontekście tego, że chciałbym z wami porozmawiać o gierkach, o grach komputerowych. I co zabawne, to YouTube nie do końca rozumie, co ja mam na myśli mówiąc gierki. I ostatnio mieliśmy sytuację, w której yy, dostaliśmy na kanale szoterskim coś takiego. <laughs> Więc kurwa bywa różnie. Nie ze mną te gierki.
zainteresowani są Veilguardem. I te numery, ten ranking no, jest absolutnie bezlitosny, bo jasno wskazują, gracze nie chcą Veilguarda nawet za darmo. W marcu bowiem w usłudze PlayStation Plus za darmo można było dostać trzy tytuły. Sonic Colors Ultimate, Żółwie Ninja Cowabunga Collection oraz Dragon Age
No to jeszcze w ogóle w tym Essential to jest chyba ta najtańsza, co nie? Czyli oni to wrzucili jeszcze do tej podstawowej subskrypcji.
The Veilguard. Te, jakby nie patrzeć, darmowe gry i ich zainteresowanie można zmierzyć poprzez True Trophies. Według tych statystyk mamy ranking najpopularniejszych i najczęściej ogrywanych i pobieranych gier danego tygodnia, czyli tygodnia, kiedy Veilguard został wrzucony w plusa. Jak ten ranking wygląda?
A w ogóle też pamiętajmy, że to nie jest tak jak z Game Passem, bo to jest bardzo ważne, żeby zaznaczyć. Game Pass to jest subskrypcja, którą kupujesz, żeby mieć dostęp do dodatkowych gier, a PlayStation Plus to jest subskrypcja, którą posiada praktycznie każdy posiadacz tej konsoli, ponieważ to jest subskrypcja, która umożliwia wam w ogóle <laughs> granie online. Więc pamiętajcie, że mówiąc o P S Plusie, mówimy o czymś, co jest darmowe, znaczy co jest dostępne dla praktycznie każdego użytkownika tej konsoli.
Na pierwszym miejscu popularności mamy Fortnite. Zero zaskoczenia.
Na drugim miejscu Call of Duty. Wszystko zrozumiałe. Na trzecim miejscu G T A pięć, na czwartym Marvel Rivals, potem E A Sports F C dwadzieścia pięć, Roblox, Monster Hunter Wilds, N B A dwadzieścia pięć, Rocket League.
Mhm.
Na miejscu dziesiątym jest Minecraft, na jedenastym Rainbow Six Siege, na dwunastym Apex Legends, na trzynastym E A Sports College Football i, uwaga, wreszcie wchodzą gry z plusa.
<laughs>
Na czternastym miejscu jest Teenage Mutant Ninja Turtles The Cowabunga Collection i dopiero na miejscu piętnastym mamy Dragon Age The
No co, yy, no jest jakby to <laughs> totalna dominacja genetyczna, kurwa, żółwich ninja.
Veilguard. Czyli według tych statystyk, moi drodzy, Żółwie Ninja ma ponad osiem procent więcej graczy niż The Veilguard. Problem polega na tym, że cała ta Cowabunga Collection wydana została trzy lata temu i jest to zbiór gier z ośmiu i szesnastobitowców. Czyli gry powiedzmy w przybliżeniu trzydziestoletnie w tym momencie mają większe zainteresowanie niż wydany parę miesięcy temu hit BioWare, tytuł Triple
Ja pierdolę. Dobra, kurwa, to jest jeszcze, <laughs> to jest jeszcze zbiór jakichś takich gierek z emulatorów. Ja jebie.
A, tytuł od legendarnego studia wydanego przez, jakby nie patrzeć, giganta i również legendę na rynku. Co się stało? Czyżbyście nie znaleźli tej modern audience? Wydaje mi się, że już chyba większe szanse byłyby na odnalezienie Atlantydy czy innego świętego Grala. Zakładam, że nie takiego spektakularnego sukcesu spodziewało się E A po wrzuceniu Veilguarda w plusa, no bo wiadomo, odpowiedzialny za grę oddział BioWare z Gendermancerem na czele, no to ma to
Kurwa, co to, co to w ogóle jest stary, co to jest w ogóle stary za progresywna gra, jak oni tutaj walczą z Pride Demonem.
w sumie już wyjebane, bo im nie płacą, nie? Ale pamiętajcie,
No nie, no jakby dla mnie to jest straszne, straszna bigoteria.
to, że ta gra tak spektakularnie flopnęła, to nie jest zasługa okropnej historii, czy tam totalnie bezpłciowych bohaterów. W sumie, oj, czy za te stwierdzenie powinienem teraz już trzaskać pompki? I wielu innych wad, o których zresztą wspomniałem w swojej recenzji, do której zapraszam, jeśli jej nie obejrzeliście. Nie, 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 nie. Problemem według E A było to, że The Veilguard nie jest grą usługą. Pamiętacie? Tak, bo inna gra usługa tego samego zresztą studia i wydawcy, czyli Anthem, oczywiście świetnie się sprzedała i była ogromnym, wielkim, cudownie odebranym tytułem.
<laughs>
Prawda? Nauka na błędach? A kto tam o tym słyszał? Na co to komu potrzebne? Oczywiście, mimo takiego plaskacza w ryj, Jeśli chodzi o statystyki, no nadal nie zabraknie osób, które będą broniły Veilguarda jako dobrej gry, może niezrozumianej przez prostackich graczy, która nie odniosła oczekiwanego przez deweloperów i twórców
Nie no kurwa, takie tłumaczenie to jest jak sytuacja, w której kłócicie się z ziomkiem o coś i jakby on przegrywa dyskusję, co nie? On ewidentnie nie ma racji. Wy mu dajecie takiego już ostatniego plaskacza merytorycznego w ryj, gdzie po prostu udowadniacie mu, że cały czas pierdolił głupoty, a on na sam koniec stwierdza, jednak nie o to mi chodziło. Nie, nie, nie zesraj się, tylko nie, nie o to mi chodziło, źle mnie zrozumiałeś, no nie? No to to jest dokładnie to samo. To nie jest tak, że moja gra jest, yy, znaczy nasza gra jest do dupy, tylko po prostu ona jest niezrozumiana przez kurwa was, maluczkich. <laughs> No tak jest niestety.
sukcesu na skutek działań cholernych grifterów. Niektórzy wolą żyć bowiem w wyparciu niż przyznać komuś rację i przyznać się do błędu. W sumie przypomina mi to tutaj dyskusję z jednym z widzów dosłownie kilka dni temu, który w ostatnim materiale, w którym mówiłem o Avowed, że kompletnie nie zgadzam się z wynikiem z kosmosu pokroju sześciu milionów ogrywających ten tytuł graczy, który podał Screen Rant, no to użytkownik ten stwierdził, że no pierniczę w tym materiale, bo Avowed jest teraz na czwartym miejscu w rankingu Xboxa i powołał się na True Achievements. Tylko jest tam pewien problem. Jest tam takie osiągnięcie, które nazywa się You've Got It From Here. I osiągnięcie to zdobyło według True Achievements sto trzydzieści osiem tysięcy graczy. O czym to świadczy? Że tylko tylu graczy przeszło samouczkowy prolog i wylądowało w pierwszym hubie
Ja pierdolę, ale to jest w ogóle miarodajne, stary. Ej, to jest w chuj miarodajne. Czyli sto trzydzieści osiem tysięcy graczy, czyli dziewięćdziesiąt siedem procent w ogóle graczy, którzy odpaliło grę, zrobiło samouczek. To oznacza, że samą grę od premiery pobrało sto pięćdziesiąt tysięcy osób. No to kurwa dobry wynik faktycznie. A pamiętajcie, że pewnie większość z tych osób grało w grę na Game Passie, którego i tak kupiło dla innych tytułów. Ja pierdolę. Czy wy pamiętacie mniej więcej, jak wyglądała moja recenzja Avowed na gry wideo? Ja wam to przy-, pozwolę sobie to przywołać. Dziękuję bardzo za piąty miesiąc, Spok. Dziękuję ci za wsparcie. Pozdrawiam cię. Dobra, słuchajcie, bo mi się przypomniało już. O, jest. Avowed to sygnał dla Obsidianu, aby zamknąć firmę. Bardzo lubię ten tytuł. Starałem się, ale ogólnie pierwszy jakby po-, początek i koniec tego materiału nagraliśmy w takich warunkach polowych.
Przed premierą Avowed twórcy mówili, że ma być to gra, która ma wkurzyć Elona Muska. Ostatecznie okazało się, że
I my to nagrali, nagrywaliśmy pod Złotymi Tarasami, yy, na takiej instalacji właśnie, która się tam nazywała yy, Portal do Avowed, co nie?
Przed premierą
To była, to był marketing, wielki telewizor, co nie? Zrobiona instalacja, która normalnie no, musiała być dosyć trwała mimo wszystko, to nie mogło być byle gówno. Natomiast ja jestem w ogóle ciekawy, czy im się zwróciła, kurwa, ta instalacja sama, co nie?
Wracając, co nie? Kwestia jest taka, że ja jestem bardzo ciekawy, czy im się w ogóle sprzedaż tej gry w Polsce, pod względem jakby wiecie, yy, jeżeli policzyć sobie też procentowo koszty produkcji, to ile kopii sprzedało się w Polsce, ile kopii się sprzedało w subskrypcji, a ile normalnie, czy to się w ogóle zwróciło, żeby coś takiego trzymać pod tymi złotymi tarasami, bo jednym jest kwestia postawienia czegoś takiego, zbudowania tego, a drugim jest kwestia opłacenia tego, żeby to stało pod złotymi tarasami. I przypomnę wam jeszcze jedną bardzo zabawną rzecz, że w momencie, w którym ta brama stała już przez kilka dni, to nagle okazało się, że oni robią z tym jeszcze większą yy, aferę marketingową, bo Awięc to promował normalnie i chyba, nie wiem, Awięc i ktoś jeszcze chyba tam miał jeszcze kampanię z nimi na, na Instagramie. Z tym influencerom też trzeba było zapłacić. Jestem ciekawy, czy im w ogóle marketing tej gry się zwrócił w Polsce. Szczerze wątpię, yy, jeżeli sto czterdzieści tysięcy graczy tylko to naj... No bo patrzcie, to nie było innych platform. Avowed nie ma na PlayStation, yy, Avowed nie ma na żadnej innej platformie, jest tylko i wyłącznie Steam i Xbox. Na Xboxie zagrało sto czterdzieści tysięcy graczy, powiedzmy, że podliczymy to wszystko, z czego myślę, że na spokojnie można stwierdzić, że z osiemdziesiąt procent to są ludzie, którzy posiadają tą grę w ramach Game Passa. Natomiast Avowed na SteamDB posiada estymaty użytkowników. No teraz trzy tysiące osób w grze, dwadzieścia tysięcy w piku. No według tych estymat od dwustu do dwustu pięćdziesięciu tysięcy graczy. All time peak na Twitchu też by się mniej więcej w tym pokrywał. Powiem wam tak. No kurwa, okazuje się, że jednak ta gra nie była aż tak wybitna, jak niektórzy zdają się wmawiać.
gry. Oczywiście dalszej odpowiedzi brak. No a jak? Nawet zakładając optymistycznie, że True Achievements nie śledzi wszystkich graczy, a po prostu powiedzmy dziesięć procent, to daje nam milion i trzysta osiemdziesiąt tysięcy. I co prawda ja z matematyki akurat jestem raczej kiepski, ale nawet ten optymistyczny milion i trzysta osiemdziesiąt tysięcy, że już o stu trzydziestu ośmiu tysiącach nie wspomnę, to nadal dużo mniej niż sześć milionów graczy podanych przez Screen
No czyli, czyli to, co podaje ta stronka, co wysłałeś, też, yy, też są w tym zakresie, co podawał SteamDB.
Rant. Konkluzja jest jednak prosta. Jeśli gracze nie chcą twojej gry za darmo, to naprawdę gdzieś strasznie zbłądziłeś. I tutaj nie ma co winić innych niż po prostu samych twórców i samych wydawców, którzy sądzą, że to model sprzedaży się nie sprawdził, a nie sama gra. Po raz piętnasty bowiem nie będę powtarzał tego samego, że paskudne pisanie bierze się z tego, że twórca zamiast chcieć napisać dobrą historię, chce napisać swój poglądowy manifest, bo on ma kurwa rację.
Mhm.
A od tego cierpi zarówno Avowed, jak i właśnie Veilguard. A tego się naprawdę nie chce nikomu ani czytać, ani oglądać. A już tym bardziej ogrywać, szczególnie że pod kątem rozgrywkowym również twórcy nie dowieźli
Znaczy ja uważam, że można na spokojnie napisać poglądowy manifest i tak dobrze wypaść pod względem tej polityki w świecie przedstawionym gry. Tylko bardzo dużo ludzi nie rozróżnia moralizatorstwa od komentarza politycznego i dużo osób na przykład chcecie gry z komentarzem politycznym, odpalcie sobie na przykład Disco Elysium chociażby. Kurwa, nie wiem, dlaczego tak się złamałem w ogóle. Disco Elysium. Do Disco Elysium, odpalcie sobie Deus Exa jeden, w sumie każdego Deus Exa. Pełno macie gier, które nie są manifestem politycznym, są komentarzem politycznym i nikogo nie moralizują. To znaczy każda ideologia jest przy nich przedstawiona w pewien równy, równie karykaturalny sposób. Nie ma tam przedstawionego y, prawidłowego sposobu myślenia, tylko jest krytykowany ten negatywny. Na przykład Wiedźmin z motywem dyskryminacji elfów i krasnoludów. Fajny przykład też, no. Y, kurde, dużo jest takich przykładów właśnie na tej zasadzie. No, jakby nie patrzeć, cała Duna jest komentarzem politycznym, chociażby do tego, co się działo na Bliskim Wschodzie. Albo ogólnie komentarzem politycznym odnośnie tego, jak działa formowanie się religii, kurwa. Polecam sobie przeczytać Dune, bo Herbert miał dosyć mocne tezy na, na temat tego, jak wybierani są przywódcy w światach demokratycznych, jak, jak formują się religie i czemu służą. Kurwa, polecam sobie przeczytać, co nie?
Bo mają kurwa paskudnych designerów,
I, i nie ma tam przedstawionej jakby prawidłowego sposobu myślenia. To tak nie działa.
programistów i tak dalej. The Veilguard już naprawdę nie potrzebował tego skopania leżącego. Było, minęło, no można dać tej grze umrzeć, a graczom jak najszybciej o nim zapomnieć i wyjdzie to dla zdrowia dla wszystkich, ale no cóż, no jeśli E A chciało sprawdzić faktycznie, w jakim miejscu ten tytuł stał, potrzebował tego ostatniego takiego reality checku, no to właśnie go dostał. Sam lubię powtarzać, że za darmo to i ocet słodki. Ale są i takie gówna, na których nawet i muchy nie siadają. Nawet jak to gówno jest za darmo. Może to będzie kiedyś lekcja dla E A. Bo jeżeli chodzi o BioWare, to mimo że liczę na nowego Mass Effecta, po prostu, bo uwielbiam to uniwersum, to naprawdę nadziei co do tego studia nie mam.
Ja też nie.
Dzięki serdeczne
Ja nie czekam na nowego Mass Effecta, nie chcę się zawieść.
za uwagę. Do usłyszenia następnym razem. Cześć!
Dobra, to tyle z Arkadikusa.